Tryrym, tym, tym.
Dobra. Nie bawię się w kolegów. Idę sobie siedzieć na kamerkach. Zginę w pierwszych sekundach meczu. Uwaga, speedrun śmierci. Kerito, Pryncek, Lolaki, lewy. Kerito, Pryncek, Lolaki, lewy. Shiro coś. Kerito, Pryncek, Lolaki, lewy. Pryncek jest tu. Kerito, Pryncek, Lolaki, lewy. Shiro pobiegła na prawo. Keritos jest tutaj. Schował się, schował się, jebany. Kerito, Pryncek, Lolaki, lewy. To była lewa strona mapy. Mm, lewy wciąż żyje z Keritosem. Zobaczymy, czy wyjdzie. Czy wyjdą oboje stamtąd. <laughs> Lewy z Keritosem. Wyszli oboje. Wiarygodne. Śledzimy ich na kamerę. Gdzieś tu powinni być. Zaraz tu z lewej strony powinni się pojawić. Nie. Gdzie pobiegli? Pewnie na weaponsach są. Coś tu wbiegło do środka. Nie mam pojęcia co. O, znalazłem kogoś. Kurwa. Proszę nie uciekać z kamery. Yy, lewy ma inżyniera chyba. O no no. Ale lewy ma inżyniera, sto procent. A właśnie. To Pryncek, Lolaki, lewy Kerito. Gdzie jest kurwa Pryncek? Pryncek stąd nie wyszedł. Mam tu taski, ale Pryncka nie widziałem, żeby wychodził kurwa stąd. Musiał wyjść górą, jak nie patrzyłem. Popatrzę jeszcze do środka. Bawimy się w szeryfa w tej rundzie. Dobra, włączę jako dobry, dobry szeryf mata. Tam był lewy. Boję się go troszkę, bo kurwa wyskoczył z wenta. Ale... <laughs> Patka tam siedzi.
Dzień dobry.
Lewy może być po prostu inżynierem.
O.
Ja zanim zaczniemy, jest jedno pytanie do pana Lolakiego.
To już było chamskie, nie?
A.
Słucham.
Czemu jak ja chcia- wychodziłem ze specimena, to ty chciałeś wejść do specimena, po czym jak ja wybiegałem ze specimena, pobiegłeś ze mną akurat prosto do ciała.
Szukałem kogoś, żeby z kimś biegać. Po prawej stronie.
Sas.
Mnie tylko dziwi to, że kurwa pobiegłeś ze mną wprost na ciało.
Sas.
Miałem tam obok rakietę do zrobienia.
Dlaczego?
Jezu, jak to Shiro jest grać crewmate'em dzisiaj?
Jak grać? Czy ja grałam?
<laughs>
Bo ja tylko zdążyłam zrobić trupcik mały.
Kurwa, miałaś chyba pięć razy impostora, nie
Na siedem gier! Do chuja.
Kurwa. Jeszcze
Ja na przykład
A wczoraj miał Furiat na, na pięć gierek czterech impostorów.
Tak, No i tyle.
No, Nadrobiłaś.
To teraz w rodzeństwie jutro jestem ja.
Przez następnych y, trzy, trzy Amongi nie masz impostora ani razu.
Wczoraj był Furiat, dzisiaj Shiron, to jutro ja chcę być.
Nie no, potrzebujemy cię jako detektywa.
Dobra, co się tam stało, Lolaki, Kerito?
No ja sobie wychodzę z, ze specimena. Jestem w deko, patrzę, Lolaki stoi przy tej, przy drzwiach. Ja biegnę sobie tam grzecznie.
Mhm.
I Lolaki zaczyna biec za mną. Po czym wpadam na ciało Shiro.
Ja sobie Lolaki za mną biegł, też miałbym panikę. Widzisz tą maskę?
No.
<laughs> Jeszcze gówno rozsmarowane na głowie.
Jeszcze gówno, jeszcze kupę na
<laughs>
Generalnie to ja...
Żeby nie czuć smrodu, nie?
<laughs> Gówno mnie śmierdzi. <laughs> Ha, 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 hi, hi, hu, hu.
Lolaki, Lolaki
Także Lolaki.
Mówię, że biegłem w prawo. Zobaczyłem, że ty tam jesteś, no to podbiegłem, że, żeby się z tobą trzymać, bo wolę biegać w dwójkę niż w pojedynkę, bo tutaj się to w tym lobby źle kończy, no.
Uuu. Wow. Jak po, lewy jak pociąg.
Lolaki ma strasznie dziwny movement.
Uj. No dobra.
Czy i tak to skipujcie, bo to jest jeden kill, no nie?
No, skip na Lolaki.
Czy to jest Shiro, więc skip.
Skip na Lolaki.
Patka?
To ja.
Jesteś wami?
No jeszcze nie zagłosowałeś.
Na Lolakiego.
<laughs> Lolakiego.
Kurwa.
Ale pamiętać proszę, że kto tu jest sus, no mogę być ja i Lolaki, no.
No dobra, jeszcze Wasal to mógł być.
To Seven jest sus, no nie?
To jeszcze mógł być Wasal.
Tak, Seven jest zawsze sus, jeżeli nie jest na kamerach.
A nie Shiro?
<laughs> To może być Shiro jeszcze. <laughs> Mógł się shapeshifter zbugować.
Mam Guardiana, ale nie zamierzam go użyć.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Kinda. Sas. Kurwa, szukam tego ostatnio. Dobra, skanowanko. Skan Motron. Limp, szósty zawodnik. No dobra, sprawdzę cię już. No, masz fart. Kurwa, dawaj to teraz. Kurwa, sprawdziłeś mnie, chuj, daj mi pierwszemu. Pierwszy to byłem. A żebyś kurwa zdechł w tej rundzie. <laughs> Zostanę odjebany. Mój Boże. Lolaki albo Wasal. Caritas się chował za tymi wajchami z wodą. Nie zabili się z lewym na początku rundy. Patka była po lewym dolnym, kiedy kill padł do kąta.
Od razu mówię, to byłem ja, to nie był e, shapeshifter. I e, zatańczyłem do tego, bo to była zemsta za te wszystkie dzieci.
Dobrze.
Ja myślę, że e, Patka jest sus.
Dobrze, ja wyczułem w twoim głosie zazdrość?
To co?
Czemu ja jestem?
<laughs> Co wy na to, żeby skipnąć?
Dobra, nie przeszkadzam więcej.
Nie, tak naprawdę to jest Princek.
Co? Nie, nie, nie.
Nieprawda.
I don't know. Ja bym to skipnął.
Ale czemu ja, czemu, że ja jestem sus to?
Ja skipuję. Serwer skipuje.
No w sumie chuj. A w ogóle jestem tym, mam, jak się nazywa ten, co ma wicy cały czas?
Yy, scientist.
A ja jestem inżynierem.
To mam.
Co masz cały czas?
Witalsy mam cały czas.
Co więc się skanowałeś z lewym, tak?
Tak, z lewym się skanowałem, Patka nie mogła zabić w pierwszej rundzie, zostaje
Pierdol.
Kto tam mnie głosował?
Lolaki Prince.
Lolaki. No to Lolaki takim razie.
Zostaje Lolaki, Princek, Wasal, no bo ty Wasal... Nie, w sumie nie mogłeś zabić, bo biegłeś ze mną. No to to jest Princek albo Lolaki, no ale Lolaki dziewięćdziesiąt procent.
Eee.
Za długo gadam. My bad. Przestań za mną chodzić. Zbrodnialcze. Stop it. Chcesz mi pogłaskać kwiatka? Nie lubię dzieci, kurwa. A ty z dzieciakiem chodzisz. No nie wiem, czy twoje. Come on. To jest tak, kurwa, głupie. Trzeba jak najszybciej robić zawsze Simona, bo jeszcze jak, kurwa, pójdzie jakiś, yy, jakieś zgłoszenie ciała i będziecie musieli wracać na tylko piątą, kurwa, kosteczkę. To jest tak denerwujące. Nikt nie jest na tyle głupi, żeby zabijać w specimenie, co nie? Ale, ale, to jest tak czasochłonne, żeby w ogóle tam iść, robić, to, to jest straszny bullshit. Plusem mamy jeszcze download, więc to prawdopodobnie moje taski będą ostatnimi w tej rundzie. Nie zdziwię się. Tu prawdopodobnie siedzi Keritos. Princek! Kurwa, Princek się ogarnia kamerki. Szanuję. Ogląda pewnie filmik. Kameraman. Kurwa mać. Ale cringe mi up, jak to robię. I'm so sorry. <laughs> Dobra, zrobię tą wajchę i dopiero się będzie bawił downloadem. Jakby się runda skończyła, to będę wiedział, że to jest mój task ostatni. Eee, gdzie ja, kurwa, ten download robię? Tutaj. Princek włączył światła? Nie mam pojęcia. Prawdopodobnie Wasal nie żyje. Nie żyje gdzieś, kurwa, w stronie... W stronie, Boże. Gdzieś, gdzieś w medzie nie żyje.
No Jezus, kurwa, ale się przestraszyłem.
A, to w sumie nie ma sensu. Znaczy chciałam powiedzieć, że Lolaki sto procent, ale... Bo widziałam na kamerach, jak odbiegał od Wasala i zobaczyłam sobie Witalsy, bo mam je wszędzie i Wasal nie żył.
Nie, ja...
Na to mam bekę w ogóle, że dwa, trzy razy wentowałem na oczach ludzi i nikt się nawet nie przesrał o to.
Ja widziałem cię na kamerach, jak wentowałeś w pierwszej rundzie. Byłeś tam przy adminie.
Ciężko się z tego wytaraskać.
No dobra, wszyscy już na niego zagłosowaliście, ja też dam.
Próbuj. Mnie przekonałeś.
<laughs> Już i tak zagłosowali.
Żeby coś, ale ja wam kurwa w pierwszej rundzie powiedziałem o tym.
No ja też.
Ale kto cię słucha, kurwa?
No mnie nikt. Tak samo jak Serena.
No, fuck.
Ale generalnie ciężko jest jednemu impostorowi wrobić się w tym czasie. Ja muszę bez kitu cały czas zabijać.
Musisz dużo świateł gasić.
No słuchaj, taka twoja rola, no.
Jak będę shapeshifterem, to nawet nie będę shapeshifterem.
Dlatego dałem shapeshiftera.
Ej, nie chce mi się już grać w Amonga, tak szczerze.
A ostatniego?
No dobra, to kończymy.
Rozchodniaczka?
No.
Jak już padł, to się nie chce, to...
Jakby jeszcze jedna osoba była, kurczę, żeby tak faktycznie sobie zagrać na dwóch
No, Furiat nie przyszedł cały czas.
No.
impo, nie?
To wszystko wina Furiata.
Wszystko wina Furiata.
No i
Shiro potwierdza.